Dzień dobry, witajcie, cześć i czołem. Dzisiaj jesteśmy w Bysławiu, nagrywamy obiecany materiał. Yy, tutaj jest pełno kół gospodyń wiejskich, słuchajcie, jest szał po prostu. Myślę, że skorzystamy też na tym, będziemy mogli sobie pokręcić jakiegoś fajnego materiału. Dzisiaj nie będzie wtopy, mamy odsłuch, więc wszystko jest super. Zaraz wam pokażemy jak, albo zobaczcie sobie na tle. Jest parę rzędów. Coś przepięknego, mam nadzieję, że pogoda nam nie popsuje tego wszystkiego. Więc my wyruszamy już pytać ludzi, pytać koła gospodyń wiejskich, co dobrego produkują, co dzisiaj ciekawego będzie można zjeść. No i na czym polega ten cały konkurs. Do zobaczenia, do usłyszenia. Najpierw sobie przejdziemy, zobaczymy, kto tutaj mamy. Koło gospodyń wiejskich, Żurawinki. Dzień dobry paniom, Telewizja Bory na Talerzu. Co panie dobrego robią?
Bigos z kózkami.
A czy, czy to jest borowiackie danie?
Oczywiście.
Próba mikrofonu, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, kanale YouTube.
Borowiackie danie? A mi się wydawało, że trochę takie wielkopolskie, ale to chyba tak gdzieś po drodze.
Także witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na plaży w Bysławiu.
Przecież w borach u nas tylko pyry rosły, nic więcej.
Oczywiście jesteśmy w gminie Lubiego.
No zgadza się.
Bardzo się cieszę, że wszystkie koła dotarły na
Bulwy, właśnie, bulwy, o to chodzi.
To ludzie robili takie rzeczy, proszę pana.
Dąbrówkę. Gościmy dzisiaj dwadzieścia kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu tucholskiego oraz sępoleńskiego.
Dobra, to powodzenia, później jeszcze podejdę. A my chyba rozmawialiśmy ostatnio, prawda? Nie?
I witamy też szanownych gości.
To my później podejdziemy porozmawiać.
Pana Aleksandra Nowakowskiego, zastępcę dyrektora oddziału terenowego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Bydgoszczy.
To są żurawinki Śliwice. Aha, żurawinki Śliwice. Dobra, koło gospodyń wiejskich Dąbrówka, w Dąbrówce.
Panią Lidię Lewandowską, zastępcę dyrektora Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Mikowie.
Zobaczmy, co tutaj panie ciekawego mają. Kopytka z kapustą
Panią Katarzynę Cieślińską, kierownika Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Biura Powiatowego w Tuchowie.
i lemoniadę. Panie ładnie ubrane, bardzo sympatyczne. Co dzisiaj panie ciekawego serwują?
Proszę?
Pana Mariusza Filipkowskiego,
Co panie dzisiaj serwują?
Kaczka,
przedstawiciela Karty Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego ze Świecia.
Tak, mamy takie miseczki.
O, tu mamy, o proszę bardzo. Kaczka w gaciach, no proszę, z sosem zielonego pieprzu.
Pana Sebastiana Balcerzaka, kierownika Wydziału
Nie mamy nie mamy
Bardzo atrakcyjnie.
Organizacyjno-Prawnego Rolnictwa Oddziału
Ale zamknięcia nie mamy.
A groch z kapustą
Terenowego w Bydgoszczy.
I lemoniada.
i, i lemoniada.
I oczywiście witamy gospodarza tego przedsięwzięcia, panią Joannę Jacek, wójt gminy Lubiego.
Fajnie, dziękujemy. Kamień Krajeński, Sępólno, powiat sępoleński. Kapusta z kapustą dziesięć złotych.
Główną atrakcją dzisiejszego popołudnia jest oczywiście pierwszy etap dziewiątej edycji ogólnopolskiego konkursu kulinarnego Bitwa Regionów.
Idziemy dalej. Bladowo.
Zapraszam na scenę pana Aleksandra Nowakowskiego i poproszę o otwarcie etapu konkursu.
Jesteśmy w Bladowie. Mamy tutaj drożdżóweczkę, różnego rodzaju ciasta.
Żurek, kapusta z kluchami osiem złotych, bardzo przystępne ceny, warto podejść. Pierogi, chleb ze smalcem.
Pani Wójt, Szanowni Państwo,
Dzień dobry, witam serdecznie, telewizja na talerzu. Co panie takiego borowiackiego dzisiaj proponujecie?
No dzisiaj mamy kluski z kapustą, nasze danie regionalne.
muszę powiedzieć, że wybrałem się dzisiaj z Bydgoszczy S pięć, żeby jak najdłużej jechać piątką i wjechałem przez Pruszków
No i cóż, chleb ze smalcem.
Czyli bulwy, bulwy widzę dzisiaj panują, tak? Czy to był jakiś, że tak powiem, nakaz, czy to tak tutaj panie wszystkie same na te ziemniaki padacie?
z powrotem postanowiłem przez Długie Bory. Ale proszę Państwa, do rzeczy, chcę powiedzieć, że Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa
Nie, no tak sami od siebie zgłosiliśmy się i
Aha.
już w tym roku organizuje dziewiątą edycję ogólnopolskiego konkursu Bitwa Regionów.
Rozumiem, ja to życzę powodzenia w takim razie. O, tu mamy dużo więcej, słuchajcie, ciast, łyskowo jeszcze.
W tym roku organizujemy osiemnaste wydarzenie.
Panie bardzo ładnie ubrane. Fajnie będzie to wyglądać, to się cieszymy.
Mamy osiem wydarzeń, na każdym wydarzeniu
A co my tutaj mamy? Czy możemy, mogą panie trochę poopowiadać?
Tutaj są pierogi drożdżowe z kapustą kiszoną, yy, pieczarkami i kaszą oraz mięsem mielonym.
dwóch albo trzech panelów. Odbyliśmy już trzy takie spotkania.
To jest beza
Super.
Pierwsze mieliśmy pod Mogilnem przy szkole w Zespole Szkół Rolniczych w Krynicach.
ziemniaczana. Eee, no jest ona z ziemniaków, tak? Żelki domowe z galaretek. No i tutaj zestaw słodkości, e, sernik, e, chrusciki i e, drożdżaczki z e, rodzynkami.
Drugie odbywało się w Zarzeczewie O D R pod Włocławkiem. Trzecie tydzień temu w Sukienku. Dzisiaj jest to czwarte wydarzenie.
Lemoniada, bigos, nie, bigos i e, fasolka po bretońsku.
I jeszcze w przyszłym, jeszcze dzisiaj równolegle jest piąte wydarzenie w Grudziądzu, a jutro na Zamkach Doliny Mogilnej.
No to panie mnie zaskoczyły dzisiaj naprawdę tutaj tym jedzeniem, ja później podejdę sobie kupić. Jestem zaskoczony.
I e, do bezy ziemniaczanej jest sos kurkowy e, sos, e, ze śmietaną.
Będą to jeszcze dwa konkursy w Rypinie, pod Rypinem i w Zakrzewie, powiat aleksandrowski.
Super, obejdę na pewno jestem pani. Dziękuję serdecznie. No, panie z Łyskowa zaskoczyły, że tak powiem.
Zwyciężczyni tych wszystkich ośmiu konkursów, czyli osiem kół gospodyń wiejskich, będą w finale wojewódzkim
Teraz jesteśmy w Klonowie. Tu też jest apetycznie. Dzień dobry, witam serdecznie. Telewizja Bory na Talerzu. Pytanie, co dobrego dzisiaj panie serwujecie?
Czerninę i ciasta.
O Jezu, czernina to jest coś wspaniałego. Na słodko mam nadzieję.
Na słodko kwaśno, na gęsinie.
w ośrodku nad Wisłą przy okazji
A jaka jest cena takiej czalinki?
pięć złotych.
pięć złotych. Ja szybko lecę, żeby to załapać się na nią. Bardzo dziękuję serdecznie.
No, pełno jest, prawie.
Jeśli chodzi o
No ale tak się ludzie rzucą, to wie pani, będzie moment.
organizatorów, to zwycięzcy jeszcze podkreślę,
Ale muszę najpierw zrobić robotę. Słuchajcie, no po prostu jestem pod wrażeniem. Pogoda jest po prostu fatalna, ale, ale jest, jest nieźle. Musicie wpadać do nas.
Jak,
Słuchajcie, mamy teraz Borowiacka Kraina z Bysławia, czyli tutaj.
jak się bawią ludzie, kiedy, kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie, gdy kochają się.
O. Wow, no to mamy koncert gratis, słuchajcie. Zaraz zobaczymy, co. Znowuż mamy kluchę dzisiaj. To później podejdziemy, bo tutaj panowie sobie coś kupują.
Serek smażony.
Tu mamy cały repertuar nasz.
O, tutaj pani nam gołąbki, bigos. Gołąbki są z grzybami.
Nie, mamy gołąbki? Nie. Bigos z grzybami i typowo zupa grzybowa, inaczej ugotowana, też mamy. Nie? A do konkursu to mamy y, kasztańska polędwiczka w sosie kurkowym.
A pani coś powie bliżej na ten temat.
Y, polędwicę żeśmy uzyskali z specjalnej świni, z, z gospodarstwa pani Barbary Jankowskiej, która ona karmi te świnie żołędziami i kasztanami. I ona ma specyficzny smak, są bardzo dobre te ekologiczne y, mięso i mamy z tego potrawę ugotowaną na dzisiejszy konkurs.
No to brzmi to niesamowicie. Muszę powiedzieć, że brzmi.
No.
Ale to też macie panie dostępne do kupienia dzisiaj?
Proszę?
To też jest dzisiaj do kupienia?
Potrawa konkursowa nie.
A, tylko podatkowy.
A to mamy do kupienia, tu.
Bo pani tak mnie zaintrygowała tą świnią, że na pewno się do was pojawię na to.
Aha, ta pani mieszka, ma gospodarstwo w Bysławku, Barbara Jankowska.
Aha, no ale panie robią, bo ja chciałbym posmakować całość już, a nie samą świnię.
Tak, no jak przyjdzie pan do nas jeszcze, to zapraszamy na poczęstunek.
Na pewno podejdę. Bardzo dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Zapraszamy.
Super, słuchajcie, zobaczcie jak pięknie tutaj. Przez przypadek zupełnie obrus się nam przewrócił, ale całkiem dobrze wygląda. A panie skąd?
Z Lubiewic, koło gospodyń Lubiewice i tutaj będą podane ruchańce z fiutem, z tymi owocami i kawa zbożowa z mlekiem. Tak kiedyś jedli nasze prababcie, dziadkowie I to była potrawa obiadowa. Była bieda i dlatego te ruchańce były robione bardzo często, bo oj, to zaraz po wojnie, zaraz po wojnie bieda była.
A kiedy ta bieda była? No właśnie, bo tutaj ciągle się o tej biedzie mówi, a my tak robiliśmy analizę u nas.
No, teraz, teraz te młodzi tego nie pamiętają, tej biedy, nie? Ale, bo dzisiaj wszystko w marketach mają, ale kiedyś ta bieda była, nie? Dlatego to nasze babcie, prababcie robiły często, nie? Te ruchańce.
A szandar? Szandar?
Szandar też, też zjemy, ale, ale my akurat dzisiaj koło nasze nie ma szandaru.
Szandarem dzisiaj nie macie.
Jest
A, a co dzisiaj proponujecie?
Dzisiaj pajdę chleba ze smalcem i z ogórkiem i te ruchańce z fiutem.
Dobra, super, fajnie. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę powodzenia. Dobra, jesteśmy dalej. Lubiewianki. Też jest pięknie podane. Dzisiaj tutaj jest wszystko, słuchajcie, przygotowane. Z zajączkiem. Pasztety widzę, tutaj mamy jakieś zające. Nie, to zając, tak?
Nie, to jest fałszywy zając.
No właśnie, fałszywy zając. Czyli co, mięso mielone?
Tak, mięso mielone, w środku jajeczko.
No i polany sosem kurkowym.
A to jest potrawa wasza dzisiaj tutaj.
To znaczy to jest potrawa regionalna, tam nasze babcie, prababcie, jak nie było zająca, to robiły takiego fałszywego zająca właśnie zmielonego. Z jajkiem w środku.
No ja pamiętam jeszcze tak, jak to było, jak to było robione. A jaka konkursowa potrawa?
No to właśnie jest ten fałszywy zając.
A, to jest właśnie ta. A co dzisiaj u pani można sobie zjeść, że tak powiem?
No można lemoniadkę, fałszywego zająca właśnie trochę inaczej z papryczką, goferki takie mini, no i tak raczej więcej nic nie mamy.
No, ale bo to rzadko się zdarza, żeby taka potrawa była dostępna. Fajnie, no to nic, bardzo życzę powodzenia. Dziękuję serdecznie. Dobra, jesteśmy dalej, słuchajcie, idziemy teraz do Płazowa. To wszystko tutaj jest u nas w regionie. Panie też pięknie ubrane, już zaczyna nam, słuchajcie, padać, no się tego bałem. Dzień dobry, witam serdecznie, Bory na Talerzu. Co panie dobrego dzisiaj prezentują? Jaka jest potrawa konkursowa?
Potrawą konkursową będą gołąbki
W sosie własnym.
I w sosie grzybowym, kurkowym.
i w sosie grzybowym, kurkowym dokładnie.
Z ziemniaczkami w mundurkach.
Mamy
W mundurkach ziemniaczki oczywiście.
O, super.
Yy, co jeszcze?
I to będzie na konkurs, a poza tym mamy mini tortille, mamy różne rodzaje chlebka, ziołowe, smakowe,
chlebki ziołowe,
Frytki będą, frytki,
ciasto, frytki,
yy, orężatka, ta lemoniada z
czarnego bzu.
chlebek z
czarnego bzu, z kwiatów
Smak.
dodatkiem.
A tutaj tak ładnie wygląda, co to
czarnego bzu.
A to jest
jest?
A to jest chlebek czosnkowo-ziołowy i, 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 i co jeszcze mamy?
chlebek ziołowy, czosnkowy, to jest chlebek smakowy.
I można się u nas napić ciepłej kawy.
No właśnie, bo te chlebki wyglądają niesamowicie, muszę przyznać.
Tak.
I to same panie, tak robicie te chlebki?
I to jest, tak, wszystko same.
Tak, same, wszystko same, własnymi rękami.
I to jest smakowy, serowy, z ziołami też.
Wygląda to przepysznie.
Lemoniada z miętą i, i sok zrobiony z kwiatów czarnego bzu.
No to wygląda wszystko apetycznie, jak tylko zrobię robotę, skończę, to zaraz podejdę. A potrawa konkursowa?
Potrawa konkursowa są gołąbki.
A to teraz są gołąbki właśnie.
Gołąbki, tak.
Ale gołąbki są standardowe, tak? W środku mięso mielone z, z tym, z ryżem.
Z ryżem, z ryżem.
Tak.
Nie z kaszą,
Aha.
I jedne są w sosie kurkowym, a drugie są w sosie
tylko z ryżem.
Aha.
własnym, takim tradycyjnym.
Rozumiem. No to nic, powodzenia życzę w takim razie. Bardzo dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję. Trafiliśmy na sklepy, więc tutaj nie pojawili. Nie wiem, czy nas słychać. Mam nadzieję, że, że tak, że nie odcięło mi. Mamy tradycyjnego poloneza wykonany dzieci. Czyli pomimo tego, że pogoda jest taka sobie, ludzi bardzo dużo przybywa. A myślę, że warto by było, żeby tutaj przyjechać. Jest nawet wiewiórka. Macha. Więc, więc warto, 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 warto przyjechać, słuchajcie, najeść się. Potrawy są zaskakujące.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w Koło Gospodyń Wiejskich u pań w Przyrowie. My już chwilę porozmawialiśmy. Padało jak diabli, ale już wszystko jest dobrze. Ja wiem, że panie mają fajną, nietypową potrawę tutaj wystawioną, ale to może panie opowiedzą coś na ten temat. O, panie załatwiły sprawę, zała, załatwiły sobie, żebyście sobie państwo poczytali, ale tak czy, ina- tak czy inaczej spytamy się o tą zupę szczawiową.
Zupa szczawiowa z balabunem. Balabunek szczawiowa, bardzo tradycyjna zupa pochodząca z naszych rejonów, z borów. Gotowana jest na żeberkach, szczaw prosto z ogródka, warzywa z ogródka, no i jajeczka z naszych zagród, od polskich naszych kur.
Jakżem byli z knapami kole chleba wlazł w walód, tam była piłka z małymi i gulą.
A ja tutaj wiem, że, bo ja wiecie, wszyscy wiedzą o tym, że jestem gęsiarz i dowiedziałem się, że panie też gęsiami tutaj żyjecie.
Gula zły żem tam wlazł i kucharz nie wpalił. Teraz wyszedł czwarty i
Co u pani można tak z gęsi można spróbować, co można sobie tam, że tak powiem, posmakować?
No mówię o krasę i pasztet z gęsi,
Jo, jo, jakbyś babuni słuchał,
Zapraszam.
czarninę, także zapraszamy najlepiej na jedenastego listopada do Gostycyna, do Goku i tam można posmakować różne potrawy z naszych gęsi.
zbieraj była, to byś teraz masz teraz kawał kucharz i jeb. Jeno jest powoli, co ciekawe.
A, będzie taka opcja nawet.
Tak, jest co rok od, od czterech lat.
Jest taka opcja już od czterech lat.
Jest gęsina na świętego Marcina, bo mamy kościół świętego Marcina i na, na gęsina jest zawsze na Marcina. A przyrowa już czwarty rok z rzędu robimy potrawy z gęsiny.
Bo to jest tak.
Jest czarnina,
No jest to, jest to,
Królowa ta
jak mówię, pierogi.
jest to w ogóle, bo tam przejeżdżałem ostatnio, to u was w terenie tam bardzo dużo gęsi widziałem, ludzi hoduje.
miała wczoraj urodziny. Ja też żem była takim razem z Małgochą.
Tam jak się na Sępólno-Krajeńskie jechało, to były takie fermy wielkie,
Są, są
Bawiło mnie dużo
które miały po parę tysięcy.
fermy, tak, tak, pamiętowie są,
i te pyszniaków,
No właśnie tak.
no mają, niektórzy mają gęsi na jajka, także
Franek i Iwek.
Aha. Dobrze, że, że jestem jedyny na
są, są.
Mania była
razie na tym. Dobra, ja życzę powodzenia, bardzo panu dziękuję.
Dziękujemy bardzo nawzajem.
Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.
chłopcami. Ja też żem się wybuła, nowa jadka od ciotki Jany.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy teraz u pań w Koło Gospodyń Wiejskich w Pruszczu. Panie nam machają.
My gruby przynieśli jej bujony karmeku.
O, dziękujemy serdecznie. To teraz zapraszamy jedną z pań, żeby nam poopowiadała o tym, co do konkursu przygotowałyście.
Jej matka. Jej matka upiekła kuch i
Pytanie, pytanie, pytanie.
Mam pytanie, co macie dobrego panie dzisiaj może u pań zjeść, po pierwsze, a co drugie wystawiliście do konkursu?
nasmażyła jej kucharku.
Do konkursu wystawiamy zupę grzybową, borowikową i poza tym do poczęstunku mamy drożdżówkę, mamy jeszcze z budyniem, mamy jeszcze ajerkoniak,
Borowikową.
O,
bo mamy certyfikat, także legalnie wszystko, tak? I kawka.
no to, to bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o ajerkoniak.
Tak?
Z, tutaj z jaj, z jaj, które nie zostały zjedzone przez lisa, tak? Słyszałem, bo tutaj lisy teraz grasują.
No, no, no nie, ale mamy certyfikat, byliśmy w Binikowie i dostaliśmy właśnie pierwsze miejsce, nagrodę i automatycznie, że to był alkohol.
Aha.
Certyfikat, proszę bardzo, tutaj stoi, zabieramy, żeby czasami ktoś się nie czepił, że sprzeda- sprzedajemy alkohol.
No ja wiem, że to jest skomplikowana sprawa, bo te H R D trzeba przejść i tak dalej, tam jeszcze.
Tak, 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 tak.
No to gratuluję w takim razie pani, życzę w takim razie powodzenia. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Do zobaczenia. Dobrze, jesteśmy teraz u pani w Gostycynie. Czemu pani nam uciekła? Aha, bo pani ten, dobra. To ja tutaj, to ja tu, aha, bo pan, no właśnie, no. <laughs> Panie tak ładnie wszystkie poubierane, że ja tu się gubię w tym wszystkim. A dzień dobry, a panie skąd są?
Gostycyna.
A panie są z Gostycyna, a tam przeroba to tam gdzieś po drodze.
Bo to jest gmina Gostycyn.
Co dzisiaj pani wystawiły się do konkursu?
My wystawiliśmy szczupaka.
Roladę ze szczupaka.
Jeszcze raz?
Roladę ze szczupaka.
Wow, rolada ze szczupaka, super. A co dzisiaj u pani można byłoby, można coś kupić u pani, czy tak?
Po komisji będziemy sprzedawać.
Tak, po komisji sprze- będziemy sprzedawać trzy boreki z mięsem i z y, jabłkami.
A kiedy się stawić?
Po komisji.
Komisja zacznie z tej strony.
Rozumiem. Dobra, to jeszcze podejdę. Dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, mamy teraz Iwiec. Oto panie tutaj ode mnie z regionu praktycznie rzecz biorąc. Dzień dobry, witam serdecznie, Bory na talerzu, Borowiackie Szlaki Smaku. Ja mam takie pytanie, co dobrego dzisiaj pani wystawiły się do konkursu takiego borowiackiego?
Zupę z ziół. Dominuje szczaw i dominuje pokrzywa. No i różne, kurdybanek, różne takie zioła, żyturia. Czym nasze ogrody bogate, lasy, łąki. Z tego robimy zupę.
To konkurencję pani mi robi, bo ja ostatnio robiłem właśnie na żywo też. Pokazywałem zupę z pokrzywy, która była genialna i smakowała jak ślimaki po prowansalsku. Coś genialnego.
No, jest dobra.
Tutaj mamy właśnie, przy... Aha, tutaj mamy...
To są składniki zupy.
Czy to można gdzieś zobaczyć w internecie, czy tylko u pani można sobie przeczytać, bo to...
Nie, to możesz, może pan znaleźć w internecie. Zupa pokrzywowa. Znajdzie pan w internecie.
A czy zupę tutaj jest? Możecie pani pokazać, czy to jest puste?
Mamy jeszcze...
A jeszcze jest puste. Aha, aha, rozumiem. A tam jest ładny chlebek, będzie przygotowany, tak, na którym to będzie podane. Pani pokaże tutaj troszeczkę.
Tu będą grzanki do zupy, grzaneczki do zupy będą, ale może nalejemy tej zupy, dziewczyny.
No dobrze, to później najwyżej, nie będzie, niech pani sobie nie brudzą.
Tak. No więc zupa z grzankami, zapraszamy serdecznie.
Jak się ruszy, jeszcze raz podejdę i będę patrzył. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę powodzenia. Dzień dobry, teraz jesteśmy w koło Gospodyń Wiejskich Orzełek. Gospodarstwo Orzeskie. Jezus, ja nie wiem, gdzie to jest, szczerze mówiąc. Dzień dobry, witam. Bory na talerzu.
Borowiackie Szlaki Smaku. Mam pytanie, bo ja tutaj nie mogę zlokalizować, skąd panie są?
My jesteśmy z powiatu sępoleńskiego.
A, dlatego tutaj nie kojarzę.
Tak, tak, jesteśmy tutaj. W ogóle gmina Kamień Krajeński.
A, bo były panie z Wisienek u nas, bardzo fajnie ubrane, to też gdzieś tam to okolice? To też sępoleńskie.
To też sępoleńskie też.
Też okolice. Panie powiedzą, co panie wystawiają dobrego dzisiaj?
Wystawiamy gołąbki z kaszą gryczaną, z sarniną w sosie kurkowym.
O, o, no to zaskakujące, to już jest zaskakujące danie.
Dziękuję.
E, I w sosie kurkowym, tak?
Kurkowym, śmietanowo-kurkowym.
Aha. A co dzisiaj u pani można sobie tutaj, ludzie mogą po prostu podejść, kupić?
Kupić ciasto. Takie nasze tradycyjne ciasto, kawa i herbata. I gołąbki.
A, gołąbki są dostępne.
Będą dostępne.
A będą dostępne. W jakiej cenie będą te gołąbki?
Będą dostępne. piętnaście złotych.
No to bardzo atrakcyjnie cena jak stariną.
Dziękujemy.
Fajnie, no to nic, to jeszcze podejdę. Bardzo paniom dziękuję serdecznie, życzę powodzenia.
Zapraszamy.
Słuchajcie, dotarliśmy teraz do zdrojów. No wygląda to fascynująco. Szkoda, że tak państwa bardzo nie widać.
Tak, a oczywiście wielkie brawa dla grupy przedszkolnej, która rozpoczęła występami artystycznymi to wydarzenie.
Ja jeszcze później zdjęcie sobie pozwolę zrobić, ale na razie muszę niestety z kamerą podejść. Wygląda tutaj, zobaczcie Państwo, bardzo, bardzo, bardzo bogato.
Ja chcę od razu wręczyć podziękowania w
W ogóle fajny płotek, fajny pomysł, trochę ogranicza dostęp. No ale sobie popatrzcie najpierw, zanim będziemy rozmawiać. Rewelacja.
Poproszę na scenę panią dyrektor Dorotę Kowalczyk, do złożyć podziękowania
Gratuluję pomysłu, bo wyglądacie panie chyba najlepiej. Szkoda, że jednak wciśnięte w kąt.
Dziękujemy bardzo. Jest to dla nas Zaszczyt.
za wzbogacenie naszego programu artystycznego.
Tak, zaszczyt chciałam powiedzieć.
Pytanie mam takie, bo zdroje to, to gdzieś koło mnie, bo ja tutaj Budziska.
Gmina
Bardzo
No ja
Cekcyn to jest, tak.
dziękujemy, jest to zdecydowanie
wiem, ja tam.
pięć kilometrów od Tlenia.
większa
Aha.
Tleń to zazwyczaj każdy kojarzy.
zasługa pani Wiesi Ruskowskiej, która przygotowała dzieci
Co dzisiaj panie wystawiacie takiego w konkursie?
Słucham?
wspólnie z panią Moniką
Co wystawiacie w konkursie?
Wystawiamy kaczuszkę z szarymi kluseczkami i buraczkami.
Trybowską. Jesteśmy troszeczkę w okrojonym
Mm.
Taka po tradycyjnemu.
składzie, ale do końca nie było wiadomo, kto przyjdzie, ale myślę, że naprawdę pięknie nasze
Już mi leci ślina, uwielbiam kaczkę. Czy ta kaczka będzie dostępna też później do kupienia?
E, tak, tak. Mam nadzieję, że coś zostanie.
A jaka? No ja też mam nadzieję. A jaka cena?
E, jeszcze nie wiem. Jeszcze wiem.
Jeszcze nie jest ustalone. Super. A co tutaj panie jeszcze dobrego u was
Teraz malutka
E,
można?
przerwa w programie artystycznym.
polecamy pyszne chlebki e, z czarnuszką, e, z żurawinką.
Czekamy na zespół, który dojdzie do nas ze Śliwic. Oczywiście ja chciałam powiedzieć, że już komisja konkursowa rozpoczęła swoje obchody.
Pięk-, przepyszny bigosik mamy e, i mamy garneczek chłopski, też bardzo pyszny.
O. I to też jest do kupienia na miejscu, tak?
Oczywiście.
Ja jeszcze podam skład komisji konkursowej.
Super. Ciasta przepięknie podane, to wszystko jest po prostu...
Przewodniczącym jest oczywiście kucharz, którego można rozróżnić po tym stroju czerwonej czapeczce.
Syropki, soczki.
Aż się, aż się chce to wszystko zjeść.
Jest to pan Krzysztof Szczepaniak.
To ja życzę powodzenia i później jeszcze
Zapraszamy.
Zastępcą przewodniczącego jest pani Natalia Gałązka i skład komisji konkursowej.
podejdę na chwilkę. Dziękuję serdecznie. Słuchajcie, teraz jesteśmy w Stowarzyszeniu Borowia-, e, wróć, Hodowców Polskiej Gęsi, czyli to jest coś po prostu tutaj mojego i to jest po prostu genialna, genialna sprawa. Zaraz sobie z paniami porozmawiamy. Niech powiedzą coś na temat samej organizacji, na temat tego, co tutaj mają. Dzień dobry, Borowiackie Smaki z tej strony. Witam panią Agnieszkę. Czy może pani nam opowiedzieć coś na temat organizacji, na temat tego, co tutaj państwo macie?
My mamy białą polską gęś i wyroby z niej, takie jak pierogi z farszem gęsim, kluchy z kapustą, czarninka, pasztet, smalec, gęś burgery i kiełbaskę z gęsi.
Ale czy rozumiem, że ten, że... Ale na temat organizacji samej pani coś opowie.
Fundacja zajmuje się promowaniem mięsa gęsiego i sprzedażą piskląt gęsich.
A gdzie fundacja się znajduje?
Wróble koło Kruszwicy.
Aha, fajnie, super. No to sobie, a pani powie jeszcze, jak ceny wyglądają, żeby tutaj zachęcić naszych widzów.
Wszystko mamy po piętnaście złotych.
Aha, czarninka też pyszna, no to po prostu rewelacja. Dobra, fajnie, bardzo paniom dziękuję, życzę powodzenia. Słuchajcie, jesteśmy teraz w kole gospodyń w Śliwiczkach. Tutaj, o, już idzie sprawa konkursowa, dla sobie po prostu popatrzymy, jak tu wygląda degustacja. I mamy szandara, to jest niesamowite, bo to jest pierwszy szandar, który, który jest, że tak powiem, zobaczcie, tak wygląda szandar. Sądzę, że się będziemy po minach sądzić, jak to smakuje. Tutaj pan kucharz jest taki, widać, bardzo profesjonalny. Pyry to pyry, no co nie ma co. To tylko ilością boczku można nadrobić. A tutaj panie co wystawiły? Też panie mają szandara? Nie. Co to jest?
Szandar w sosie grzybowym.
A, też szandar. No to tylko dwa szandary są tutaj. No to, a ja, a ja ciągle mówiłem, że szandara nie ma. No to w końcu szandara widzę. No, trzeba było mówić, że do Śliwiczek. No właśnie widzę. Miny tutaj mają państwo bardzo profesjonalne, więc ja życzę powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj się wcinać. Tu jest profesjonalnie, trzeba jakąś opinię wydać. Jak pracowałem w szkole, słuchajcie, to miałem taki problem, bo musiałem uczyć plastyki na zastępstwie i wyobraźcie sobie, że pani wychowawczyni mówi, że tym dzieciom mam zrobić konkurs malowania, bo były, bo były w zoo w Bydgoszczy. No i takie bahomazy namalowały i nie wiedziałem, czy one sobie ze mnie jajca robią, czy, czy to tak prawda jest, że w wieku powiedzmy ośmiu lat się maluje. Dlatego ja rozumiem, co to znaczy decyzja jury. Dobra, ale teraz podejdźmy do pani sobie w Ostrowie. Panie już są po, tak? Rozumiem. To co panie zaprezentowały dzisiaj?
Chleb na serwatce.
Wygląda przepysznie.
No proszę się poczęstować.
No piękna sprawa.
Proszę się poczęstować.
Ja później podejdę, na pewno, bo tak, tak, ja mam tu do nadrobienia dużo, ale no muszę najpierw nagrać materiał.
Tak.
A skąd panie są?
Z Ostrowa.
A, z Ostrowa.
Gmina, gmina Cekcyn.
A, no to nasze Ostrowo tutaj, bo ja jestem...
Tak, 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 tu nasze, nasze.
Fajnie. No ja to się wybieram ciągle dalej, ale nikt mnie nie zaprasza, więc tutaj my wszystko, że tak powiem, bierzemy u siebie w Pieleszach.
Aha.
Zapraszamy na dwudziestego lipca. Do nas na festyn.
O, a co jest?
Do nas fest.
A co jest? A macie... To ja bym prosił, żebyście panie ogłoszenie dały u nas na, na tych tutaj, na naszej stronie facebookowej.
No dobra.
Tak? To są borowiackie szlaki, nie wiem, czy panie tam nas obserwują,
Tak.
Tak, tak, tak.
ale no to super.
Stasiu,
Tak, Stasiu, o właśnie, Stasiu, tak, Stasiu, Stasiu. Motobory, chłopacy z motoborów też brali.
Tak, to my, to my od nich.
To my tu od nich, z tej, z tej parafii.
No to fajnie. Cieszę się. No to nic, ja życzę w takim razie powodzenia paniom. Dziękuję.
A pan
A ja jestem, a jestem Borowiackie, Borowiackie Szlaki Smaku, Bory na Talerzu. Można mnie znaleźć na Facebooku, jest na YouTube, na TikToku jesteśmy. Wystarczy pisać Bory na Talerzu, to na pewno Państwu wyskoczymy. Będzie dzisiejsza transmisja też. Zajmujemy się promocją Borów Tucholskich od strony gastronomicznej. A ostatnio chcemy lansować gęś albo drób w ogóle tutaj na naszym terenie. Dlatego, że ten szandar jest mało dość popularny, a taki szandar polany dobrą gęsiną jest pewnie dużo lepszy.
Ja mam, no, ja mam akurat sprzedaż bezpośrednią tuszek gęsi, które kupujemy pisklaki, sami hodujemy, chodzą po trawie, mają dostęp do, do piasku, do wody, do wszystkiego. Sprzedaż i cały ubój jest zarejestrowany u powiatowego lekarza weterynarii. Zajmujemy się tym już w tym roku dziesięć lat, minęła okrągła rocznica.
O.
Także gęsi hodujemy w sezonie w kilku, załóżmy to rzutach, dwa, trzy rzuty, około tysiąc do półtora tysiąca w zależności.
O Jezu.
I wszystko sami ubijemy i wszystko idzie z domu oczywiście, nie? Nie jeździmy z tym na żadne rynki, na żadne targi. I, i tak robimy, nie?
Ale sprzedajecie panie tuszki, czy sprzedajecie przetworzony towar? Czy tak i tak?
To znaczy się oficjalnie tuszki.
Tak.
Nieoficjalnie, wie pan, wszystko my robimy tak, tak, no.
To nie mówimy tego, bo tego nie wytniemy.
A tak dla siebie to robię i półgęski, robię i okrasę, i pasztety, i pierogi z gęsiną też robimy z koleżanką tutaj, nie?
Aha. Aha.
Także z gęsi idzie zrobić wszystko, czarninka, wszystko, brukwianka, wszystko idzie zrobić.
No znam, znam, znam sytuację, bo sam jestem hodowcą gęsi, więc są nie takie ilości oczywiście, takie tam tylko agroturystyczne na poziomie pięćdziesięciu sztuk.
Aha, no, to pan wie. No i oczywiście. Tak, tak, tak.
Ale, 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 ale rozumiem, gęsi są pięknymi stworzeniami, uważam.
Bardzo i bardzo mądre są.
Bardzo mądre, zgadza się.
Bardzo mądre. Bardzo.
No to fajnie. A co dzisiaj panie podawałyście?
Dzisiaj podawałyśmy botwinkę z jajkiem, ziemniaczek. Panu pokażę.
Szkoda, że nie mamy już.
Z gara mogę?
Tak, no jak najbardziej. No przecież my tu jesteśmy.
Tak to wygląda, nie zamieszać, która?
Ja, proszę pokazać. O, no jest prawdziwa botwinka, piękna.
No jest.
Botwinka z ogrodu?
Botwinka smak. Słucham?
Tak, tak,
Botwinka z ogrodu?
Tak, no wszystkie warzywa z ogrodu, jajka,
oczywiście.
Ale pachnie. Mm.
Tak.
no jajka wszyściutko, nie?
Super, super.
Tak wszystko jest.
Zapraszamy do posmakowania.
Na pewno podejdę. No fajnie, super.
No, to jest nasz dzisiejszy produkt. Jajeczko, ziemniaczek ze szczypiorem, tym, jak to jest, koperek, no.
Pire. Suszane ziemniaki.
Jak ocena nie wiadomo, nie? Bo tak patrzę, że państwo mają takie poważne miny.
Pierwsi byliśmy, jeszcze nie wiadomo.
Pierwsi byliśmy, no.
No, a kiedy będzie wiadomo, coś tutaj, jak, jak się skończy, tak?
Jak się skończy, tylko wtedy, nie?
Tak.
Dobra, bardzo paniom dziękuję w takim razie serdecznie i życzę wygranej.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dobrze, to my już dzisiaj kończymy. Słuchajcie, impreza jest przepyszna, przepiękna. Zobaczymy, może podejdziemy jeszcze, jeżeli teraz działa, ale to podejrzewam, że ktoś zleci jeszcze kupę czasu, więc pewnie o wynikach dowiemy się dopiero z internetu. Tutaj jest deszczowo, burzowo, a my jeszcze chcemy wyjechać w inne miejsce, więc dziękujemy serdecznie, że byliście z nami. Zapraszamy na takie imprezy, słyszeliście, tych imprez będzie więcej, więc do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć i czołem i kluski z rosołem. Żegna was kucharz Borys.